To będzie nasz taki główny ekspozytorek, jeżeli chodzi o szynoprzewody w sklepie w Poznaniu. Dosyć długo już z nim walczymy, bo na początku musiałem czekać, aż stolarz wykona ten podest, górne kółko i stelaż do tego. Później znowu musieli przyjść elektrycy, wszystkie te przewody rozprowadzić i później czekałem i czekałem, aż przyjdzie ekipa, mi te ścianki wykończy. Także mamy to już wszystko gotowe. Jak widzicie, z boku mam uszykowane 24 odcinki różnych szynoprzewodów, różnych firm, różnych marek w różnych segmentach cenowych, w montażu natynkowym, podtynkowym, w wersji jednofazowej, trójfazowej i magnetycznej. Kolor czarny, biały, szary, nawet złoty, więc zależy mi na tym, żeby jak najwięcej Wam na tym ekspozytorku pokazać. Tu jak widzicie, wszystkie szyny są opisane, mamy już rozplanowane, co gdzie zostanie przytwierdzone. I lampy już sobie na spokojnie później będę montował według różnych konfiguracji. Najważniejsze, żeby szyny, końcówki zasilające i zasilacze do tego ekspozytora przymocować. I po 6 godzinach pracy mamy ten ekspozytorek ukończony. Lampy zostały zamontowane. Bardzo jestem zadowolony z tego, jak elektrycy sobie tutaj poradzili. Naprawdę profesjonalna ekipa. Jakbyście potrzebowali kogoś do montażu szynoprzewodów w Poznaniu, to kontaktujcie się ze mną, będę Wam ich polecał. A na tym ekspozytorku mamy szynoprzewody jednofazowe, szynoprzewody trójfazowe i magnetyczne. Te magnetyczne w wersji tradycyjnej, a także płytkiej oraz w wersji slim. Wszystkie szyny mamy podtynkowe i natynkowe. Do tego różnego rodzaju reflektorki, zarówno na żarówki, jak i na moduły LED. No myślę, że jeśli chodzi o takie ekspozytory, gdzie możecie sobie pooglądać szynoprzewody, to jest jeden z bogaciej wyposażonych, jeżeli chodzi o różnorodność lamp, o różnorodność szyn. Włączę sobie teraz światło. Pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy to wszystko podłączone pod zdalne sterowanie. Jak przyjdziecie do naszego sklepu, to też będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Możemy to sobie włączyć przez KNX-a, ale możemy też mieć zdalne sterowanie przez Bluetooth. Ja tutaj mam akurat KNX-a. Zobaczcie, mam tutaj możliwość włączania z takiego obrazka. Takie coś też możecie sobie zrobić. Mam to spięte z taśmami LED. Zobaczcie, lampy już świecą.
Także jeżeli chcecie pooglądać szynoprzewody przed zakupem, wpadnijcie do naszego sklepu w Poznaniu. Właściwie wszystko, co może Was interesować w kwestii szynoprzewodów, tutaj znajdziecie. Ja Wam wszystko powiem. Jeszcze gdzieniegdzie brakuje lampek, ponieważ dobierałem tutaj najróżniejsze typy szyn, jakie tylko mogłem znaleźć. Wszystko po to, żeby Wam jak najwięcej pokazać. No i czekam jeszcze na dostawę niektórych reflektorków, dlatego poszczególne szyny nie są do końca wypełnione. Tak jak na przykład ta złota tutaj po prawej stronie. No, tak to wygląda. Wydaje mi się, że nie skłamię, jeżeli powiem, że to jest jeden z lepiej wyposażonych ekspozytorków w zakresie szynoprzewodów w ogóle w różnych sklepach oświetleniowych. Znajdziecie tutaj praktycznie wszystko, co może Was interesować w kwestii różnego rodzaju szyn. Wpadajcie do naszego sklepu, który znajduje się w Poznaniu na ulicy Janickiego 25C. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dawajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Już jesteśmy na ukończeniu. Właściwie w ciągu 2 dni cały lokal już powinien być wyremontowany, więc będziemy sobie robić taki końcowy filmik, a później zaplanujemy sobie wielkie otwarcie sklepu, na które Was serdecznie zaproszę, ale o tym w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Dzięki za obejrzenie, cześć.